Teledziennik, piątek, 26 kwietnia. Rafał Dziewięcki, dobry wieczór. Rozpoczynamy od skrótu najważniejszych informacji dnia. Nowym rektorem Wyższej Szkoły Inżynierskiej został ponownie profesor Wiesław Wasilewski. Ponad 20 tysięcy widzów obejrzało musical Józef i cudowny płaszcz snów w Technikolorze. Profesor Wiesław Wasilewski został wybrany rektorem Wyższej Szkoły Inżynierskiej. Głosowało na niego 36 osób spośród 60 biorących udział w posiedzeniu Senatu.
W pierwszej turze głosowania profesor Wiesław Wasilewski otrzymał 30 głosów na 31 wymaganych, aby wygrać wybory. W drugiej turze otrzymał 36 głosów. W posiedzeniu Senatu Wyższej Szkoły Inżynierskiej uczestniczyło 60 senatorów. Jest to druga kadencja rektorska profesora Wasilewskiego, która trwać będzie do końca sierpnia 1999 roku. Rektor chce kontynuować swą dotychczasową politykę.
Dokończenie tego, co zaczęliśmy, a mianowicie doprowadzenie do zmiany nazwy uczelni, do dokończenia budowy gmachu Wydziału Ekonomii, do dokończenia gmachu Wydziału Materiałoznawstwa i Technologii Obuwia, no i poza tym do uzbrojenia tego.
Rektor chce też doprowadzić do tego, aby studenci, którzy kończą dziś naukę na poziomie licencjackim, mogli ją kontynuować i uzyskać tytuł magistra. Profesor Wasilewski uważa, że konieczne jest finansowe usamodzielnienie się poszczególnych wydziałów uczelni, po to, aby, jak powiedział rektor, decyzje były podejmowane na jak najniższych szczeblach, a decydenci ponosili za nie odpowiedzialność.
Władze 22 gmin województwa radomskiego zaproponowały tematy prac dyplomowych dla studentów Wyższej Szkoły Inżynierskiej w Radomiu. Jest to wynikiem współpracy władz wojewódzkich i radomskiej uczelni.
Z inicjatywy Wydziału Polityki Regionalnej i Przekształceń Własnościowych Urzędu Wojewódzkiego spotkali się dziekani Wyższej Szkoły Inżynierskiej z przedstawicielami administracji samorządowej. Burmistrzowie przedstawili tematy prac dyplomowych związanych z rozwojem poszczególnych regionów. Prace te mogą przyczynić się do rozwiązania problemów gospodarczych i społecznych w danym regionie.
Współpracę wyobrażam sobie w ten sposób, że po pierwsze musi nastąpić bezpośredni kontakt pomiędzy pracownikami uczelni a urzędem gminy. A tematyka, no bo tematyka bardzo szeroka, dlatego że wiele problemów jest w takich gminach jak moja.
Wśród tematów, jakie zaproponowano WSI, najwięcej dotyczy bezrobocia, ochrony środowiska i turystyki.
20-tysięczny widz kupił wczoraj bilet na musical Józef i cudowny płaszcz snów w Technikolorze. Cieszące się niesłabnącym powodzeniem przedstawienie Radomskiego Teatru Powszechnego miało już 56 spektakli.
20-tysięcznym widzem okazała się pani Karolina Furman. Po kupieniu biletu czekała ją miła niespodzianka. Dyrektor Wojciech Kępczyński wręczył jej kwiaty i podarował piękny fotogram. Zaprosił również na kolację do kawiarni teatralnej w towarzystwie ulubionego aktora. Pani Karolina wybrała Jana Bzdawkę, odtwórcę roli Józefa. Pani Karolina Furman jest ubiegłoroczną absolwentką Liceum Traugutta i przygotowuje się do egzaminów wstępnych na medycynę.
Zapraszam pana Jana Bzdawkę, ponieważ myślę, że jest wspaniałym artystą. Jestem na tym spektaklu już trzeci raz. Mam zamiar być oczywiście. I myślę, że wszyscy w ogóle, którzy przygotowali ten spektakl, włożyli w to dużo pracy i serca.
Musical Webera i Rice'a w reżyserii Wojciecha Kępczyńskiego, przygotowany przez Radomski Teatr Powszechny, stał się artystycznym wydarzeniem roku. Józef jest jednym z najpiękniejszych musicali w historii tego gatunku.
Przywrócić kulturze ludowej należne jej miejsce w świadomości społeczeństwa oraz pozwolić zachować wartości, które niesie ze sobą folklor. Takie hasła towarzyszyć będą trzeciemu festiwalowi muzyki inspirowanej folklorem. Impreza odbędzie się w dniach od 17 do 19 maja w Centrum Kultury Południe oraz na terenie Muzeum Wsi Radomskiej.
Trwają przygotowania do trzeciego festiwalu muzyki inspirowanej folklorem, który rozpocznie się 17 maja. Organizatorami tej imprezy, cieszącej się z roku na rok coraz większym powodzeniem, są Fundacja Kultury Jana Kochanowskiego, Centrum Kultury Południe i Muzeum Wsi Radomskiej. Podczas festiwalu zaprezentuje się 15 zespołów z całej Polski. Z koncertami wystąpią zespół Krywań, Varsovia Manta, Orkiestra Jednej Góry Mandragona, Orkiestra pod wezwaniem Świętego Mikołaja, Zespół Polski i Kapela Łem.
Odbędzie się wielka folkowa majówka, to jest rzeczywiście duży festyn, duże święto zespołów, które tą muzykę prezentują i ludzi, którzy tą muzyką się fascynują.
Konferencję prasową na temat zbliżającego się festiwalu w Centrum Kultury Południe poprzedził występ Romana Kumłyka z Huculszczyzny. Przywrócić kulturze ludowej należne jej miejsce i pozwolić zachować wartości, które niesie folklor. Takie idee przyświecają każdorazowej edycji festiwalu.
Jest to jakiś renesans tego zjawiska po wielu latach obecności pewnych schematów zespołów pieśni tańca, które kultywowały folklor w oparciu o pewien, no, można powiedzieć, socrealistyczny schemat.
Organizatorzy mają nadzieję, że dzięki festiwalowi Radom stanie się ważnym miejscem na folkowej mapie Polski.
Przy ulicy Królowej Jadwigi miał powstać park krajobrazowy. Takie były plany właściciela terenu, Spółdzielni Mieszkaniowej Michałów, zbieżne z ekologicznym programem powiększania zielonych płuc miasta.
Radomskie inicjatywy pozostają często w sferze niezrealizowanych projektów. Tak jak choćby w przypadku parku na Michałowie. W pierwszej fazie pomysłu nie akceptował sanepid. Później wymagał czasu wybór koncepcji zagospodarowania terenu, aż wreszcie finalizacja przedsięwzięcia rozbiła się o brak pieniędzy. Zarząd Spółdzielni Michałów nie zrezygnował co prawda z urządzenia parku, ale będzie to już zupełnie inna wersja, realizowana w dłuższym przedziale czasu przy planowanym wsparciu inwestycji środkami na roboty publiczne.
Musimy szukać jakichś tutaj rozwiązań, które potanią tą inwestycję, dlatego że spółdzielnia dzisiaj nie ma aż tyle środków, żeby w sposób taki płynny przeznaczyć je na ten tytuł inwestycyjny.
Na nowy radomski park trzeba będzie poczekać i to chyba dość długo. Tymczasem mamy do odnotowania kolejny pomysł zagospodarowania terenu przy ulicy Królowej Jadwigi. Zamiast drzew i krzewów kompleks rekreacyjno-sportowy podobny do pływalni w Nowinach koło Kielc. Podobno rozmowy w tej sprawie już trwają. Nadzieja jest, pomarzyć można.
Społeczny Komitet Ekorozwoju Radomia zainicjował akcję sadzenia drzewek. Akcja prowadzona jest w ramach obchodów Dnia Ziemi.
Akcja sadzenia drzewek będzie prowadzona jutro na osiedlach Michałów, Ustronie i przy ulicy 25 Czerwca.
Chcemy mieszkańcom Radomia wspólnie z Urzędem Miasta Radomia sprezentować około 1000 krzewów, 600 drzew i 100 kg trawy podzielonej w porcje po 25 deko.
Radomianie będą mogli za darmo nabyć jedno drzewko jarzębiny, głogu bądź lipy, a także krzew tamaryszku, forsycji lub tawuły.
W pierwszym roku po posadzeniu drzewko w okresie suszy należy podlewać. Wokół drzewka można rozłożyć warstwę kilkucentymetrową kory sosnowej, która zatrzymuje wilgoć i zapobiega nadmiernemu zachwaszczeniu.
Punkty rozdawania drzewek i krzewów mieścić się będą w szkole podstawowej nr 16 przy ulicy 25 Czerwca, w okolicach końcowego przystanku autobusowego Siódemki na Michałowie oraz przy stacji benzynowej Statoil na Ustroniu. Następną akcję sadzenia drzewek Społeczny Komitet Ekorozwoju planuje na jesień tego roku.
Wycieczkę do Czarnolasu dla dzieci z domu dziecka przy ulicy Staromiejskiej zorganizowali uczniowie pierwszego liceum imienia Mikołaja Kopernika. Licealiści opiekują się wychowankami domów dziecka od kilku lat.
W ramach akcji charytatywnych organizowanych regularnie przez uczniów pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika, dzieci z Domu Dziecka z ulicy Staromiejskiej zwiedziły muzeum w Czarnolesie. Później zaś po sutym podwieczorku przygotowanym przez McDonalda bawiły się w zaprzyjaźnionym liceum.
Dzieci ze Staromiejskiego Domu Dziecka oraz ze Skoli są naszymi stałymi podopiecznymi. Dzisiaj byliśmy na wycieczce w Czarnolesie, a teraz właśnie bawimy się wspólnie przy podwieczorku.
Podobało mi się w lesie, podwieczorek też jest dobry.
Uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika planują zorganizowanie cyklu imprez wakacyjnych dla dzieci z Domu Dziecka przy Staromiejskiej i wychowanków Domu Pomocy Społecznej z Opactwa.
Radomski piosenkarz Krzysztof Kosior śpiewa już 25 lat. Jubileusz stał się okazją do recitalu w Miejskim Centrum Kultury i Informacji Międzynarodowej.
Krzysztof Kosior zaczął śpiewać w Klubie Kultury Radoskóru. Później przez wiele lat związał się z robotniczym klubem Mewa. Brał udział w wielu festiwalach i ogólnopolskich przeglądach. Obecnie prowadzi agencję artystyczną. Publiczności najbardziej podobają się jego piosenki ze starej płyty i utwory Beatlesów. Gościem Krzysztofa Kosiora w Miejskim Centrum Kultury i Informacji Międzynarodowej był znany parodysta Stanisław Tutaj.
Do roboty się chodziło, budowało się socjalizm całym sercem. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Idą ludzie po zasiłek, a dookoła.
Bezpłatne przeglądy stanu technicznego samochodów będzie prowadzić w najbliższą sobotę i niedzielę Stacja Diagnostyczna Zespołu Szkół Samochodowych w Radomiu. Przeglądy obejmować będą sprawdzenie i ewentualne regulacje najważniejszych podzespołów odpowiedzialnych za bezpieczeństwo jazdy. Pora już na informacje sportowe, które przygotował i przedstawi Piotr Szprendałowicz.
Witam Państwa. Oferta sportowych imprez w czasie nadchodzącego weekendu powinna zadowolić nawet najwybredniejszych kibiców. W Radomiu i miastach ościennych emocji piłkarskich, ping-pongowych, kajakowych i wędkarskich nie powinno zabraknąć. W sobotę o godzinie 11 na stadionie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w derbowym pojedynku zmierzą się jedenastki Broni i Prochu Pionki. Dzień później o godzinie 16 w Kozienicach MZKS podejmować będzie Błękitnych Kielce, natomiast zespół Radomiaka stanie naprzeciw Bukowi w Bukowej. Począwszy od dnia dzisiejszego aż do niedzieli w hali sportowej przy ulicy Chrobrego Mistrzostwa Wyższych Szkół Technicznych rozegrają tenisiści stołowi. Początek zmagań o godzinie 9.
Dwie bardzo widowiskowe, lecz rzadko organizowane w naszym regionie imprezy rozpoczną się w niedzielę o godzinie 10. Na torze slalomowym w Drzewicy odbędą się regaty kajakowe o Puchar Ziemi Radomskiej z udziałem trójki olimpijczyków miejscowego Gerlacha, Krzysztofa Kołomańskiego i Michała Staniszewskiego oraz Mariusza Wieczorka. O tej samej porze co kajakarze w Solcu nad Wisłą o puchar dyrektora Biura Zarządu PZW w Radomiu rywalizować będą wędkarze. Relacje z awizowanych imprez zaprezentujemy w niedzielnym magazynie sportowym o godzinie 22:20.
Przypominamy skrót najważniejszych informacji dnia. Nowym rektorem Wyższej Szkoły Inżynierskiej został ponownie profesor Wiesław Wasilewski. Ponad 20 tysięcy widzów obejrzało musical Józef i cudowny płaszcz snów w Technikolorze. Dzisiaj to już wszystko, a już jutro następne wydanie teledziennika o zwykłych porach. Do zobaczenia.